Tu jest objazd, do Siemiatycz się nie da dojechać, ale my niestety złamiemy trochę przepisy. Pojedziemy prosto, bo jedziemy w szlachetnym celu. O, tutaj nie będzie konkurencji. Pusta droga, <laughs> bo jest zakaz wjazdu. Tu obok jest ścieżka rowerowa i będę jechał tą ścieżką rowerową. Jak gdybym zaczynał z Czartajewa, byłoby, że tak powiem, nie tak nie fair. Tak jak w ubiegłym roku będę jechał z Siemiatycz do Ciechanowca. W tym ubiegłym roku jechałem z Ciechanowca do Siemiatycz. Dzisiaj w odwrotną stronę będę jechał na rolkach. Zrobimy parę relacji z tego, ale na początek to opowiem o tym, skąd mam te rolki. Rolki dostałem od Józefa Kręskiego. Mój rówieśnik taki, jeździł trochę razem ze mną, ale niestety teraz zachorował mocno. Więc pozdrawiam Cię, Józefie. O, rolki przywiózł z Niemiec, ale patrzyłem, są takie w internecie. Jednego paska brakuje, ale to sznurowadło daje radę. A więc dobrze, że mam takie rolki, bo jak się kupi takie najtańsze w internecie, to one kiepsko jeżdżą. O właśnie, teoretycznie miałem 38 km do przejechania, ale popatrz, tam budują 19, trasę szybkiego ruchu, tą. I w związku z tym nie możemy zacząć z samych Siemiatycz.
No.
Będzie, wiesz, kilometr bliżej.
Nie robi to wielkiej różnicy.
No, przejechaliśmy trochę nielegalnie fragment trasy, bo tu jest zakaz ruchu. Ale w szlachetnym celu jadę, żeby uczcić rocznicę 17 września. To jest rocznica, mówiąc tak w nawiasie, wyzwolenia nas przez Armię Radziecką. Witam swoich znajomych na Facebooku, tym razem na Facebooku, choć na YouTubie też będzie. I powiem, co ja tutaj dzisiaj robię. Jestem w Siemiatyczach, na skraju Siemiatycz, bo do samych Siemiatycz nie dało się dojechać. W ubiegłym roku jechałem na rolkach z Ciechanowca do Siemiatycz. W tym roku postanowiłem jechać z Siemiatycz do Ciechanowca. No i planowałem jechać 17 września. W ubiegłym roku jechałem 17 września, żeby uczcić tą taką rocznicę właśnie wyzwolenia nas przez Armię Radziecką, mówiąc w cudzysłowie. Więc, a że wczoraj padał deszcz, taka była brzydka pogoda, to przełożyłem na dzisiaj. Jeden dzień poślizgu Armia Radziecka ma z dotarciem do Ciechanowca. Jedzie tutaj ze mną samochodem Grzesiu, taki mój młodszy kolega.
Dzień dobry.
I on będzie wstawiał takie krótkie relacje, czy tam aktualności, jak mi idzie. Zobaczymy, jak będzie szło.
No jak tam? Podróż?
No tak, no ogólnie daję radę, ale jestem mocno rozczarowany, bo miało być wiatr z boku, a okazuje się, że mam pod wiatr.
No w ogóle to jesteśmy w Skiwach, nie?
No tak to między Skiwami a Cecelami.
No.
I sprawdzałem w internecie, że wiatr ma być zachodni. No ale tu się rozczarowałem, bo ta ścieżka chyba nie biegnie tak z południa na północ, tylko bardziej trochę na, że tak powiem, północny zachód. I mam pod wiatr. Chwilami jest taki nawet dość duży, więc będzie trochę poślizg niestety. Nie da się jechać tak szybko, jak przewidywałem.
No i ciężko.
No, ale powolutku jakoś tam się dojedzie, no myślę, że dam radę. Także pogoda winna. Zanim dojedziemy do Ciechanowca, to może ten wiatr trochę się ustatkuje. A właśnie, na marginesie powiem Ci, że właśnie z tego przejścia te dwa łosie mi wyszły.
Aha.
Dobrze, że w tym miejscu się zatrzymałeś. Tu z pola, tą ścieżką wyszły mi dwa łosie na ulicę w nocy.
No. Czyli trzeba uważać. To jest miejsce...
Cudem się uratowałem.
Uwaga na łosie.
Zwłaszcza nocą. No ale krajobrazy są piękne, pogoda. Gdyby nie ten wiatr, to jest cudownie.
Ślicznie jest, no. Mhm.
Także powolutku wezmę coś do picia i jadę dalej.
Dobra. <laughs> Jedzie Zenuś. <laughs> No elegancko. Elegancko.
Tak to ja rozumiem.
<laughs> Z górki. Całe życie z górki. O! Kurde, nawet hamulce są.
Pierwszy raz użyłem hamulców, bo tak to wiatr mi hamował zawsze.
No. To ile już trasy za tobą?
Jakieś 15.
Aha.
Ale przyzwyczaiłem się już, pogodziłem się z tym wiatrem, polubiłem go. Przypomniał mi się taki kawałek z kabaretu. Wiesz, jak jest bardzo gorąco i wieje wiatr, to nie jest tak gorąco.
<laughs> No tak.
A jak jest bardzo zimno, a wiatr nie wieje, to nie jest tak zimno.
No nie. <laughs> Coś w tym jest.
Także tak. A jeszcze coś powiem, po drodze wpadłem na genialny pomysł.
No.
Może ktoś by to podchwycił, zwłaszcza z włodarzy, bo wypiłem po drodze wodę. No i nie mam gdzie wyrzucić tego, schowam do samochodu oczywiście, ale myślę, że jak tak co 5 kilometrów by stał kosz na śmieci, to by było całkiem niegłupie.
Do samochodu, no.
Bo po drodze widziałem dużo puszek i takich, wiesz, butelek.
A, widzisz. No też widziałem.
No. To by było niedużo, ale taka moja sugestia.
Trzeba coś z tym zrobić. No, to jest syndrom sołtysa.
Bo wiesz, nie każdy chce wieść do domu.
<laughs> No.
Także wiatr jest intensywny, ale da się żyć, no. Da się przeżyć, także no, jeszcze, najgorsza była ta górka pod Skiwami była najgorsza.
Mhm.
Tam był, <laughs> oczywiście trochę się zmęczyłem pod tą górkę, ale już od Skiw to tak jest lajtowo, prawda? Więc między Łopuszem a Skiwami w lesie jest taki dołek. W tamtym roku miałem przygodę z tym dołkiem, wyciąłem chołupca, nie upadłem, ale tak wiesz, w powietrzu trochę się skrzydełkami ratowałem.
Mhm.
I wiedziałem o tym i w tym roku to samo.
Mm.
Ale też nie upadłem, więc dobrze jest. Dobra, jeszcze z 5 kilometrów i zrobię odpoczynek.
O,
Stacja Ostrożany.
stacja Ostrożany, tak, <laughs> i w przenośni dosłownie stacja, bo to jest stacja paliw. A mój kolejny odpoczynek. No jeszcze nie ma półmetka, ale już tak prawie. Prawie półmetek. Zatrzymałem się, żeby poopowiadać, żeby pozdrowić swoją córkę, Emilię, bo ona też jeździ na rolkach. Jechała, tydzień temu jechała 30 km, a wczoraj jechała slalom. Jest taka nowa dyscyplina sportu na rolkach, jeżdżą sobie slalomem między pachołkami. No i przypomniało mi się, że mam taką córkę, bo tam w lesie między Ostrożanami a Kamionkami na asfalcie obok rosną dęby i było bardzo dużo żołędzi.
Mhm.
Jak robiłem slalom między tymi żołędziami, to przypomniało mi się, że wczoraj córka jeździła slalom w Warszawie. No więc pozdrawiam cię, córeczko. Przyjedź kiedy tutaj, ona mnie namawia, żebym ja przyjechał do Warszawy. W Warszawie dość często odbywają się takie przejazdy. Mówię, tydzień temu jechała 30 km, miesiąc temu jechała 25. W Warszawie w nocy, i to są nocne przejazdy, przeważnie z piątku na sobotę, jedzie parę tysięcy rolkarzy.
Mhm. No.
Trasa jest zamknięta, policja pilnuje i to przeważnie o 22 zaczynają i wiesz, i później całą sobotę i niedzielę, to wiesz, córeczka leży, wiesz, i nogi wachluje. <laughs> Ja żartuję, ona ma kondycję, chociaż na tych slalomie wczoraj to się chwaliła, że była najstarsza, bo ona jest już po 40.
No.
To tam dzieciaki jeżdżą przeważnie, tacy młodzi jak ja, a nie tacy po 40.
Mhm.
No więc namawia mnie, żebym tam przyjechał, ale do Warszawy jest za daleko, więc ja namawiam ją, żeby tutaj na tą ścieżkę rowerową przyjechała. I powiem, ja w sumie lubię sam jeździć. Dlaczego? Bo wtedy zawsze jestem pierwszy. No to do zobaczenia tam na...
Ma to sens.
Jeszcze takie będzie za 5 kilometrów, będzie taka górka i później już będzie cały czas równo.
No.
Więc mam teraz takie zadanie, żeby wjechać na tą górkę za Olszewem, a później to już będzie light.
Czyli widzimy się w Żalach, tak?
No, w Olszewie.
W Olszewie. Dobra, pozdrawiamy Emilę i widzimy się w Olszewie.
Właśnie.
<laughs> No i pojechali. No i jedzie. O, zmęczony chyba. Umęczon. Umęczon.
Ostatnia górka. Jeszcze kawałek i będę miał równinę. Cały czas. Jeszcze tylko do tego lasu, popatrz, pod górkę jest.
No.
A tam już będzie równo albo z górki. Bo Ciechanowiec leży niżej.
No to co? Mhm.
O, oprę się trochę o samochód, to odpocznę. O, i poopowiadam. Znowu coś wymyśliłem po drodze.
<laughs> Co tym razem?
Popatrz, jakie ścieżki rowerowe. Pozdrawiają mnie po drodze, bo mam dużo znajomych na Facebooku.
Popatrz, jest ścieżka rowerowa, po obu stronach są rowy.
No.
Ale w niektórych miejscach jest tak, że nie ma rowu z tej strony od pola. Rów jest z tej strony od ulicy, a tu jest równo. Ten facet orał pole i zawracał na ścieżce rowerowej traktorem. A jeśli nie traktorem, to przynajmniej pługami i nas rozrzucał ziemię. Chyba on nie lubi tych rolkarzy albo rowerzystów.
No masz.
Właśnie, ale w mieście na przykład, czy w pobliżu miast takich, bliżej centrum Polski, to przynajmniej tak mi córka opowiadała, znowu ją wspominam, że tam zamiatają ścieżki rowerowe.
Mhm.
Nie wymagam na wsi, żeby zamiatali, ale wystarczy, żeby nie śmiecili. Bo jest tu taka fajna ścieżka rowerowa, jak się jedzie do Ciechanowca. No do Perlejewa nie ma ścieżki, ale od Perlejewa do Grannego jest znowu otwarta ścieżka rowerowa. Fajna, byłem tam na otwarciu. I piękna ścieżka prowadzi przez las. Ale niestety na rowery jest fajna, na rolki nie bardzo, bo w tym lesie jest bardzo dużo szyszek i takich sypaków.
Mhm.
No jest taka nadzieja, że jeszcze Perlejewo z tą ścieżką zostanie połączone, więc wtedy będzie można jechać na rolkach aż nad sam Bug. A w tej chwili jest przerwa.
Mhm.
A poza tym, jak już tutaj jesteśmy, to jeszcze powiem, popatrz, pokaż okolice. To jest miejscowość Olszewo. Dosłownie 5 budynków tylko.
No.
Tam dalej po lewej to są Żale. A dlaczego wspominam? Bo tu w Olszewie akurat nawet moje dzieci oglądały. Jest podwórko do sprzedania piękne.
Aha.
Duże podwórko, murowany dom, 250 tysięcy. Ale olbrzymie, tam chyba hektar jest tego podwórka.
No warto się zainteresować.
No jak będzie ktoś zainteresowany, to gdzieś znajdę numer telefonu, a tam zdjęcie tego podwórka. Się tak przy okazji, bo dzieci moje oglądały, ale w końcu kupiły bliżej. Ale tu też jest fajne, na dobrą sprawę do Kosianki w tej chwili to mam do Kosianki. O, tam jest taki drogowskaz w prawo.
Mhm.
I do Kosianki mam 4 km do domu tylko.
Mhm.
Ale nie jadę do domu, jadę do Ciechanowca. Pod samym Ciechanowcem ostatnie 100 metrów, to no, ostatnie pół kilometra będzie pod górkę, ale to już, tak powiem, na czworaka wlazę.
Mhm. Przystanek.
Numer 5 chyba.
No, możliwe. Miejscowość? Zapomniałem.
Skórzec, Malec, to jesteśmy w lesie.
Skórzec. Dobra.
Jesteśmy w lesie między Skórcem, a zostało jakieś, no niecałe 10 kilometrów do końca, także myślę, że już teraz za jednym ciągiem to dociągnę. W lesie, gdzie nie ma wiatru, to się fajnie jedzie.
No.
Ale tam, gdzie jest wiatr, to niestety już czuje się trochę ten wiatr.
Mhm.
Czuje się te lata właśnie, <laughs> jak wiatr wieje. A. Więc, a właśnie za kamerą jest rok temu, jak jechałem, to nagrywał mnie i zdjęcia robił No, znajomy, ale nie poznał mnie. Robił Szymon. W tym roku jest Grzesiek. I przy okazji zareklamuję Grześka, bo on przy okazji zrobił trochę zdjęć, jak jechałem. Wstawię te zdjęcia na Facebooka, zobaczycie, jakie brzydkie robi. Bo on jest fotograf amator, ale sprzęt ma całkiem niezły i jakby ktoś chciał jakieś fajne zdjęcia z imprezy, czy nawet z jakiegoś wesela, to jak najbardziej się polecamy.
Okej.
Wstawię jego numer pod filmem.
Tak, do Grześka.
Szczególnie lubi Grześka.
Zdjęcia do Grześka.
Po zdjęcia do Grześka.
Zawsze.
Właśnie, on szczególnie lubi dziewczyny fotografować i dzisiaj wyjątkowo się zgodził mnie sfotografować, ale to tak ogólnie. Ogólnie to mówię, ma fajne zdjęcia. Polecam.
No, dziękuję.
Także krótki odpoczynek i jadę końcówkę.
Ile zostało?
8-9.
No i mamy finish. Zbliża się sołtys Zenek do mety. No i meta.
No meta pod górkę, najciężej tutaj mam.
No.
Chciałem sobie zrobić zdjęcie przy tej tablicy Ciechanowiec,
Finiszuj, finiszuj.
ale tam się nie da wejść.
Zrobimy.
Staniemy z boku.
No to moje gratulacje, powiem ci.
Powiem tak, ale się zdziwisz, co ja wymyśliłem po drodze.
<laughs> Na pewno.
Wiesz, jechałem cały czas pod wiatr.
No.
Tak wiesz, wiatr na ukos, ale w każdym razie mocno mnie hamował. I myślę sobie, jak to by było dobrze jechać z wiatrem. I w takim razie myślę sobie zaraz, to z powrotem będzie z wiatrem.
No.
35 przejechane, tak dobrej miary, więc jakoś tam wyduszę jeszcze te 15. I będę mógł się na YouTubie pochwalić, że 50 km przejechałem.
O proszę, to znaczy do którego momentu chcesz dojechać teraz?
Myślę, że tak do Olszewa trzeba, tam do tej kapliczki.
Do Olszewa z powrotem. Okej.
No. Także się trochę wynudzisz, no ale wiesz, jak już powiedziałem, A to zrobię i B, no w każdym bądź razie. Mam, na emeryturze mam czas, to sobie jutro odpocznę.
No. No tak.
A po przejechaniu całego wskoczę do Gangesu. No, także jedziemy dalej.
Dobra.
Papa Ciechanowiec, papa. Jedziemy do tego, do Kosianki teraz. Popatrz, nie trzeba będzie opedałować.
50 kilometr?
No i jestem. Ale wiesz co, w tą stronę to jest cudo. Normalnie ja się tak męczyłem w tamtą stronę. Teraz z wiatrem to wiesz, jechałbym i jechał.
No.
Nawet nie mam dosyć wcale. Kiedy wybiorę się, jak będzie wiatr zgodny z kierunkiem ścieżki, założę szeroką koszulę, stanę z wiatrem i przejadę całą trasę z Siemiatycz do Ciechanowca albo odwrotnie, bez najmniejszego zmęczenia. No w tą stronę to naprawdę, może już jestem rozgrzany, ale poza tym wiatr w plecy. Naprawdę, ja tylko ruszałem nogami i samo jechało. A przy okazji pozdrowię Wiele samochodów trąbiło mi i pozdrawiało mnie. Więc ja was pozdrawiam. Jednego tylko poznałem, to Marek był. Jeden traktorzysta mi zatrąbił z pola, który orał i pomachał, więc też go pozdrawiam, to prawdopodobnie Paweł. Więc to taki miły akcent, że wiesz, że trąbili, nie wiem, czy znajomi, czy nieznajomi, trudno przy takiej prędkości na rolkach rozpoznać. No ale dziękuję wam, dziękuję tobie, Grzesiu, za to, że tyle czasu straciłeś. No i teraz jedziemy wykąpać się w Gangesie.
Cała przyjemność po mojej stronie. Moje gratulacje jeszcze raz i też pozdrawiam wszystkich.
Nie, jazda była relaksem, a teraz to przykry obowiązek. Trzeba wleźć do zimnej wody. O, woda wysoko mineralizowana, jak w sanatorium. Ta zimna woda spowoduje, zamrozi mi mięśnie i nie będę miał zakwasu.
Aha.
Mam nadzieję. O,